Hej, w kolejnej części. Ja już widzę. A wy po dłuższej przerwie, parunastu krokach, coś się zaczyna pokazywać. Uff. Idziemy powoli, idziemy, idziemy. I co mamy? Czerwony. Młody, piękny. Szukamy kolejnych, mogą być. A być może tylko i jeden. Wiem, że tutaj nikogo nie było. Najprawdopodobniej. Uff. Dobra, sprawdzimy, co warty jest mój nożyk. Sprężynowy. Ale komary dają się we znaki, cholera. I takie bąki konne, much, konne muchy. Nie wiem, ile udało mi się, czy, czy udało mi się nagrać ten filmik, ale jest jeden. O. Uff.
Nie wiem, co się dzieje z tym, z tym nagrywaniem, ale leci. Samo się nagrywanie włączyło, samo wyłączyło. Coś się chrzani. Uff. Nic, idziemy dalej. Zobaczymy, co słychać na łące. Co tutaj mamy? A na łące nic. Nie ma nic. Nie ma, albo, albo ktoś był. Po niedzieli, w niedzielę, w sobotę ktoś mógł być. Dobra, dość tego łażenia, bo ja już też mam dość. Zobaczcie, niedawno ten rowek był pusty, a tu normalnie dzisiaj można pływać. Uff. Dobra, jak coś będzie, to się jeszcze połączę. Na razie trzymajcie się, hej.